Obydwie jedenastki są już gotowe w asyście najmłodszych adeptów naszego klubu. Za chwilę wyjdą na boisko i rozpoczniemy spotkanie 15. kolejki pierwszej ligi piłki nożnej MKS Kluczbork, GKS Katowice. Serdecznie witamy obydwie jedenastki. Goście GKS Katowice stroje żółto-czarne, gospodarze MKS Kluczbork stroje biało-niebieskie. Przed Państwem bohaterzy dzisiejszego spotkania.
Zejder pokazuje, co będzie grane. Wrzucenie piłki w pole karne. Kamiński zgrywa ją do środka. Jest tutaj Goncerz jeszcze przewrotką. Ktoś chciał. Posłańczyk, jeszcze Mandrysz. Strzał. Gol! Mandrysz! 1-0!
Pozycji do derbów. Myślę, że nie przystępowała. Teraz dobra akcja. Wchodzi Czerwiński w pole karne na szybkości. Czerwiński wykłada do Goncerza i nie, to był Wołkowicz. A Goncerz czekał na 11 mecz. Nie pod nogi rywala, kontra Gieksy, ależ teraz jest kontra 4 na 3. Fosmańczyk do Czerwińskiego, Czerwiński pędzi, już praktycznie jest pod polem karnym rywali. Czerwiński do Goncerza, Goncerz i nie ma gola. Znowu kontra Gieksy, Fosmańczyk, ależ kapitalnie znowu to zrobił Goncerz. Idzie Czerwiński, idzie Mandrysz, ale wracają Kluczbork, chociaż jeszcze ta kontra trwa. Znowu Czerwiński, prawe skrzydło, Czerwiński, centra do Fosmańczyka. Fosmańczyk zagubił się gdzieś, czy ta piłka, chociaż jeszcze Mandrysz dopadł do niej, Fosmańczyk trochę miał za plecy. Zejdler, dośrodkowanie, przeszła piłka i gol! Jest gol dla Gieksy i Wołkowicz pokazuje, że to Zejdler strzelił, a też nie wiem, czy Wołek tego gdzieś nie dotknął, ale piłka w siatce, 2-0.
71. minuta spotkania. Mamy drugą bramkę dla zawodników GKS-u MKS GKS 0-2. GKS 0-2.
Rywali. Abramowicz musi walczyć tutaj z rywalem. Abramowicz nie zabrał się z piłką. Rywale sam na sam z Rokazem, wycofanie Kowalczyk, ale kapitalnie Abramowicz broni, no jak mówiłem, że... I już będzie za chwilę koniec tego spotkania. Wygrywamy w Kluczborku, zdobędziemy te 3 punkty, które wszyscy nam dopisywali przed tym meczem, ale które nie były wcale takie pewne, więc fajnie, że to się udało i kontynuujemy tą passę. Gieksa wygrywa w Kluczborku 2-0 po bramkach Mandrysza i Zeidlera.
Zakończyło się spotkanie 15. kolejki. MKS Kluczbork przegrał z GKS-em Katowice 0-2. Bramki w 38 minucie Paweł Mandrysz, w 71 minucie Łukasz Zeidler.
My już się powoli z wami żegnamy, bo sporo pracy przed nami.